IT@BANK 2025. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że to najważniejsze wydarzenie technologiczne sektora bankowego w Polsce.
Od pierwszych edycji konferencji IT@BANK towarzyszy nam ta sama idea. Technologia ma sens wtedy, gdy staje się niewidocznym sprzymierzeńcem i bankowca, i konsumenta, a nie celem samym w sobie.
Sztuczna inteligencja stała się symbolem i motorem obecnej transformacji. Z jednej strony pokazuje wspaniałe możliwości, z drugiej rodzi pytania o granice, o etykę, o transparentność decyzji algorytmów, o odpowiedzialność instytucji i big techów wobec społeczeństwa.
Cieszymy się na kolejne spotkanie w ramach konferencji IT@BANK. Z radością zawsze witamy dobre pomysły płynące do nas ze świata technologii, bankowości, także sfery publicznej i wreszcie ze świata nauki.
Fabryki sztucznej inteligencji mamy. Mamy komputer kwantowy. Kształcimy kadry najlepsze w Europie. Żebyście też wiedzieli, bo to też waszego sektora dotyczy. Polska jest liderem w ogólnoświatowym rankingu olimpiad matematycznych, informatycznych i w algorytmach. To polscy fachowcy są najlepsi na świecie. Co roku albo czołówka, albo złote medale. W cyberbezpieczeństwie, w algorytmach podobnie. My mamy kadrę, której nam wszyscy zazdroszczą.
To wszystko głęboko zmieni nasze życie, ale nie stanie się to z dnia na dzień i na szczęście możemy spokojnie do tego podejść. Jest złoty wiek rozwoju sztucznej inteligencji, ale też zastosowań i również zastosowań naukowych.